<laughs> Tak jak usiąść w pozycji sportowej, kurwa.
A nie na wyjebce. Czekaj, to był dźwięk sportowy.
Tego ja nie lubię z tobą takich spoconych meczy grać, bo kurwa to ja się muszę za dwóch później pocić. A i tak się nie uda tego wygrać potem. Alaj?
No.
No czemu? Spierdalaj. Wal. Czemu mam lagi, kurwa, takie teraz? Jezus, łatwo poszło.
Nie wiem, ale zabiłem gościa.
Mnie cofa w chuj teraz, ja pierdolę. Uważaj, uważaj. Dobra, bo to za mapą było. Ułom? Może to nie będzie jednak takie trudne. <laughs> Chyba że się odpalą zaraz znowu, bo często to są takie odpaleńce jebane.
Co chcesz?
Uder chyba.
To se mola wezmę.
A i później będzie Duku i Grievous, kurwa, i się zesramy już wtedy, ale chuj. Chyba że level skopa, kurwa. Prosto wyciągnięte, więc... Well. Pierwszy raz w ogóle od dawna widzę taki typu, czy nie napiszą nawet 1v1 czy coś, idą po prostu totalnie na pałę, kurwa. I chuj. Uważaj. Łukasz tu. Ten drugi zjawił gdzieś na dole, nie? A, widzę go po prawej, za tym gównem się chowa.
Podążać za mną.
Nie, żeby Hanka nie ujebać pierw. Czekaj. Ty już prawie trzymasz Luka, a ja se pójdę na Hana zajebać.
Nikt nie ocaleje.
Tylko wiesz, przeżyj po prostu, nie? Tyle od ciebie oczekuję.
Bądźcie wdzięczni za
Aha, no to...
Wyjebałem go, możemy go we dwóch jebać.
moją łaskę.
To chodź szybko. No kurwa cię odepnie. Wypierdalaj, kurwa, ściero jebana. A, nie do trafienia, kurwa. Ja pierdolę, jak mnie takie coś kurwa.
Dobra.
O, za tobą.
To tylko drobna uciążliwość.
Aha, hit plecy nie działa, no tak.
Zakończmy to.
Ach, kurwa. Ej, to on do tego nie spadnie przypadkiem? Ty. Ach, przeżył fart jebany. Patrz, kurwa.
Gdzie on stoi?
Pod tym jest, pod tym mostem całym. A tam nie możemy iść, bo nas zepchnąć może. Nie, po lewej teraz jest, widzisz? Skrajnie po lewej.
No.
Pode mną.
Skywalker jest z rebeliantami.
Tam se będzie stał, kurwa, na pewno.
Stój tu.
Ja mogę tylko przeszedłem mieczem rzucić, nie?
Ja też mam rzut mieczem.
<laughs> Zepchnąć by se chciał, tak, kurwa. Mhm. Jak my już wygraliśmy mecz, kurwa, na pewno.
<laughs>
Możesz próbować, jak rzuci miecz, nie? Jak rzucasz miecz, to on przebija mu blok jakby na chwilę, nie? Możesz w tym czasie spróbować go zepchnąć puszem.
Rzuć, rzuć.
Nie ma ucieczki.
Twój też, ty możesz to stimingować, ale to nie jest takie, wiesz, no. Ja pierdolę, jak mnie cofa, kurwa.
Mi też tnie strasznie, ale to...
Żyjesz, nie?
Żyje.
Jesteś bez wartości.
Ty, co się kurwa jak bot zachowuje dosłownie. Tylko idzie z blokiem i chuj. Ja bym się cofnął nawet na środek mapy, miał wyjebane już, kurwa. Po chuj my go gonimy, on musi atakować. Jeszcze będziemy dawać szansę, że kurwa zdechniemy. Nie ma, kurwa. Ojej. <laughs> O. No dobra. <clears throat> This is where the pain begins.
Napisz mu tak.
<laughs> Nie, to nie. Tylko tu nie zdechnij, bo Grievousem to średnio na dwóch.
General.
O, no super, kurwa, jak ja mu gówno będę mógł zrobić, zajebiście.
<laughs> Rozraszujmy go może.
Mhm. A może damage hacka sobie odpala, chociaż nie, on jeszcze chyba mało zadał. Nie wiem. Pizdę se przyciągnij. Chodźmy na naszego kolegi. Zajebiesz go, czy nie?
Nie.
Okej.
Dostałem w pizdę i to konkretnie i...
Widzę, ale ja go mam. S. Level skopa, dosłownie, kurwa. Nic innego nie dodał. Wypierdalaj zjebie, kurwa, na pałę, lewy ci z myszy, ja pierdolę, ojej, kurwa.
<laughs> Jaki zesraby nie co zrobił. Ojej. Kurwa, nie chcę ten patent zadziałać. A, nic, kurwa, tak, pewnie.
A to jest... Jest Anakin, to można go zraszować, bo on staminy zaraz nie będzie miał.
Ta, ale mam milion przyciągnięć, kurwa, innych postaci zajebanych. Odpal jakąś zdolność, coś, kurwa, ten. Ojej. A, instant se stanął, kurwa, tak, pewnie.
Czemu ja nie mogę do niego nawet podejść?
No nie da się właśnie doskoczyć do niego zbytnio. Będzie kurwa bez staminy wlatuje? Wypierdalaj.
Jebnięty, nie?
Level z koopa, super gra. Nie pokazali nic, dosłownie, kurwa. Jakieś piąte level, coś kurwa grałem, macie nic i chuj. Ach, well.
Co nie ty? <laughs> Ale ten... O, nie wiem, oni są... Jakby...
<laughs>
Nie wiem, w pierwszej rundzie to...